Witajcie, tutaj jest S K K F i dzisiaj jesteśmy na moim serwerze i mamy taki mały, powiedzmy, specjal. Jak się dobrze przyjrzycie, to przed nami jest gigantyczny zamek, który właśnie będziemy zaraz atakować. I dzisiaj ze mną jest Madzia,
Cześć wszystkim.
Rezi, Bremu,
Witam was wszystkich serdecznie.
No cześć, witam was.
MaciekTMPL i Veskin.
Siemka.
Hello.
No i tak, ogólnie pomysł jest taki, że jest YouTube versus gracze, czyli mamy tutaj <laughs> śmietankę polskiego YouTube'a i będziemy atakować graczy właśnie mojego serwera.
I tamten zamek, co widzicie.
Dokładnie.
Tak.
Także co, lecimy?
No, lecimy, lecimy.
No lecimy.
Jedziemy na szałas.
Yy, ty, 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 ty.
Dobra. E, moim zdaniem nie ma sensu robić podkopu, bo za każdym razem jak robiliśmy podkop, to dostaliśmy wciry.
Okej, okej. Tak, tak, tak. No ostatnio my przecież dostaliśmy, nie?
Więc mamy T N T.
No to ja.
Ja mam perłę Endermana, nie chcę nic mówić.
<laughs>
I nie chwalę się.
Ja mam tak dużo T N T, aż całe jedno.
Dobra. Czekajcie, nie, to jeszcze ja tutaj zrobię taki mostek. O, właśnie.
Dobra, no zróbmy mostek, tylko uważajcie na to T N T, żeby nas nie pozabijało.
Eee, nie lepiej dwa zrobić nawet?
Dobra, no to już jedziemy.
Dobra, jeszcze nie podpalaj, tylko też nie za dużo.
Wow, wow, wow. Ale
Dobra,
Pięknie, pięknie.
ogra ograniczmy trochę.
odpalone, odpalone, uwaga, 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 uwaga.
Uciekać, uciekać!
Uciekać.
Kurwa!
A, fuck. Oj, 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 zaraz wybuchnie.
Bum. I mostek.
Poszło.
Bardzo ładnie teraz
Dobra, ale tutaj
I
robimy sobie.
nawet...
kilka mostów, kilka mostów najlepiej, bo nas
Tutaj jest ładne przejście
Most.
mogą zrzucić.
całkiem.
No, dobra.
Mostek w pizdu poszedł.
O, już, już nas widzą. Już widziałem, widziałem jaki złoty hełm. A właśnie, my mamy
O nie.
Już widzę, już widzę.
żelazne hełmy, a oni mają
Strzelamy do nich.
Dobra, biję go!
złote.
A, dostałam.
Żarcie, fuck.
Dobra, na początku z łuków, z łuków.
No.
No.
Ja idę na...
Na dystans ich.
Ej, tu jest wejście na ten, na mury, z boku, chodźcie przez środek.
Dobra, chodźcie, chodźcie wszyscy na mury. Tam, gdzie
Ale na, przez
O Jezu, wybacz
mówi ktoś.
środek, przez środek, przez środek chodźcie.
S K K F.
Będzie bezpieczniej.
Jak przez środek?
No jest przez środek przejście, jest przez środek.
Dobra, już, już jestem, ja już jestem.
Come on.
Ale musisz powiedzieć dokładnie
Bramo, uważaj.
Oj, sorry Maciek.
gdzie.
Tutaj, obok wejścia, popatrzcie, luknijcie to na mnie.
Dobra, ja im wbijam na dach.
Aaaa! Tutaj, chodźcie, no come on.
Gdzie wy jesteście? Gdzie?
Plecy.
<laughs>
Przy, przy moście jest przejście do muru,
No, dobra, no.
Ej, ja nie chcę pierwszy.
do muru jest.
Dobra, już jestem.
Come on.
Chodźcie, chodźcie na górę, chodźcie na górę.
Chodźcie reszta, Madzik i reszta, chodźcie. Maciek.
Madzia...
Już, chwila.
Uwaga, uwaga, z tyłu ktoś idzie.
Idę, idę, idę,
Wow, wow, wow.
Veskin za tobą.
idę, idę.
Czekaj, ja tu T N T wypierdzielę.
A, mnie zabiją, zobaczycie.
Ej, Doniuk chce mnie udupić.
Uwaga!
Chodź,
Jedzcie złote
Wow.
idziemy.
jabłka, bo one regenerują życie.
Maciek, tam jest T N T!
Fuck!
Nie!
Ej, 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 ej!
Ej, Krajlis mnie
Masakra.
O fuck, o fuck.
bije.
Dobra.
Dziękuję za
A jesteśmy w dupie,
I tam jest ogólnie
uratowanie
jesteśmy.
rzeź.
mi życia.
Tutaj musicie uważać.
Ej, pomóżcie mi tu, Madzia, pomóż.
Ja ogólnie kopię się, jestem gdzieś na
Ja chcę cię ratować.
Ale was goni, koksów.
górze w ogóle, ej.
Wow.
Ej, dobra, ja już, ja już jestem na jakiejś wieży tutaj
Ej, ja
Do Niuka
zacznę...
chyba pierwszy padnę.
jedziemy.
O Boże, o Boże.
A, fuck, gonią mnie! Jestem na górze!
Dobra, Maciek, Maciek, wal do Niuka, wal do Niuka. Wszyscy na Doniuka.
Biję go.
Uważajcie, bo, uważajcie, bo jeszcze Uni za nami.
Jedziemy.
Ała!
A, ty chamie, zabijecie!
O, przepraszam.
Ale będzie epicka walka jeden na jeden tutaj.
Jebany!
Orzesz, ty chamie, zabijecie.
Fuck!
Doniuk, zginiesz śmiercią.
Dobra, Doniuk powoli, powoli zaczyna dostawać mocno.
U kogo tak, u kogo tak
No, jakiś typek,
A ja
słychać klikanie?
jak, jakoś, jakiś typek pieprznął.
mam tylko półtora serduszka, więc nie chcę nic mówić, ale...
O, stracił hełm. Lejcie do Niuka, już hełmu nie ma. Teraz będzie obrażenia
Dobra.
Dawać go!
dostawał.
O!
Ja się tu biję na razie.
Dobra, ja już jakiegoś...
A mi się
A,
Mam tutaj jakiegoś typa.
z...
zaraz ja zostanę.
Doniuk, umrzesz.
Ale epicka walka.
A,
Fuck. Ej, plecy,
Giniesz.
umieram.
O, założył nowy.
plecy!
Jezu!
Ej, plecy wam robią, plecy wam robią tutaj.
Ja biegam P S,
Czekajcie, ja już
Fuck, tu jest, tu jest
P S P
idę do was.
O Boże.
Magister.
trzech, no! Ja jestem tu sam!
Rezi, uważaj plecy.
Pamiętajcie, że macie złote jabłka.
Rezi.
Kurwa!
Gdzie ja
Ja nie mam złotych jabłek.
Mieliśmy.
kurwa spadłem?
A,
Ja w
O,
uciekaj!
dupę.
fuck, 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 fuck.
Ale mnie napierdala. O!
Dawaj.
Dawaj go we dwóch. Uciekaj, ja zaraz padnę.
Ej, my tu, my tu
Dobra, kto jest tutaj ze mną na dole?
Ej,
Ja
padamy we...
umieram!
jestem na dole, biję się z jakimś P S P Magister.
<laughs>
O chuj,
Gdzie?
Ej,
Ale masakra.
ja.
Ja jestem w dupa.
Ja też, ja już zginęłam.
Ja, ale...
Oj, Madzia, Madzia.
Jezu.
Trzymam się.
ej, ja uciekam.
Madzia, będziesz miała niesamowite trzy minuty filmu.
Jedna wielka masakra.
<laughs>
Ale jakie zajebiste!
Ej, oni, a ja się palę, czemu oni używają tych, z, z, z tych?
Nie powinni używać.
Ej, jakiś koks ładuje.
No palę się, kurwa, no.
Ratunku. Help me.
Fuck! Dwóch ich jest na mnie!
A mnie jeden...
Pomóżcie!
Idę, biegnę, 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 Veskin biegnie.
Jestem na środku, na środku zamku, na środku, na środku zamku.
Pomocy! Ała!
O krap, o krap.
Fuck!
Jest, hełm stracił.
Trzech na jednego, nie, to się nie liczy, no! Nie!
Ej, gdzie, gdzie jesteś, Veskin?
No Veskin już biegnie, spokojnie.
Aaaa! Ej, gonią mnie!
Kurwa mać, już we dwóch mnie biorą, we dwóch mnie biorą.
Jezu, jak przeszłaś.
O, ja chyba Doniuka zabiję.
<laughs>
Ej, kurde, on ma zenchantowany miecz, kurwa!
Ej, pomocy, no! Mam pół serduszka!
Co za chuje!
Doniuka, Florkę ratuj!
Mordor.
Doniuka, Doniuka, Doniuk zdycha, Doniuk zdycha.
Ej, po, a, a ja to co, no?
Mordor.
Kurwa, co za...
W dupę Doniuk mnie zaraz ściśnie tak, że mi się srać zechce.
Ej, no co za chuje, no!
No ale Doniuk hełma już nie ma.
Zenchantowane miecze mają, no co za...
Ja tu jakiegoś gościa widzę.
Jadę Doniuka, Doniuk zginiesz.
Ej, ja widzę Krairisa.
Albo ja zginę.
Krairis na lagu chyba.
Ej, hell!
Chuje, no.
O fuck, o fuck, ja utknąłem w jakiejś wodzie trochę.
Gdzie
Ja
No i to do...
jesteście?
Uni, Uni, Uni!
jestem, ja jestem na górze.
Hej.
Gdzie na górze? Bremu, Bremu, gdzie jesteś?
Shit, shit,
Ej, jakie tutaj
Na środku
shit, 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 shit.
lagi są?
zamku, no chyba mnie znajdziesz.
O!
Ej, e, wam, wam też tak serwer
Widzę złotego.
Jeżdżę sobie robię.
zlagowało?
Kurde.
<laughs> O kurwa, co za chuj. O fuck!
Serwer mi zlagowało.
Ej, oni tutaj... Dwóch cię bierze, po... Pomogę ci!
Zginę, nie!
Kuźwa.
Nie!
Nie, sam! Padłem! Prawie padłem.
A. Veskin już wbiega do środka.
A pieprzyć to zginąłem, cholera.
Nie!
Wow.
Nie tylko ty.
Jedź, cześć, Veskin, Veskin, dawaj ich, dawaj frajerów!
Ja tu jeszcze koksę.
Ciśniemy ich!
Matis ucieka.
O fuck!
Dawać! Dawać, teraz jest epicka walka i ciśniemy frajerów.
Shit, shit, shit.
No dawaj, bierzemy Bremu, daj, idziemy ich.
P S P Magister, dawaj, dawaj.
Tego, no, dajemy go, jednego.
Magister, no, dawaj tego frajera.
Non stop go.
Jasna dupa.
Zapierdolimy gnoja.
Dawać gnoja.
O fuck, jest trzech na mnie, no to już po mnie.
Zaraz.
Uciekaj, ja, ja uciekałem.
Zginąłem.
Shit, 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 staram się, tutaj wszędzie woda
Oni mnie...
Ej, oni mają za, zatrute miecze, fuck, ja się palę, no.
jest.
Ej, magister stracił kask.
Spokojnie, jest tam, jest woda. To ja jestem.
W dupie jestem.
Fuck.
No tutaj jest magister.
A to jest magister, on nie ma kasku, dobra.
O mój Boże, to już po mnie. Zdycham, zdycham! A!
Ej, ja się palę, no on oszukuje.
Jakieś siedem minut filmu.
Fuck, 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 fuck.
Ej, Uni! Z kim jest Uni?
Krejris, ja biję Krejrisa.
Ej, a ja nie mam złotego jabłka, bo to jest nie fair, ej.
Oh god, oh god, oh god, oh god.
Ja...
Ale oni oszukują.
Każ... A, trzech na mnie!
My się palimy, ej, czemu się palimy?
Shit, spadam, spadam, żyję, żyję!
Bo oni mają zenchantowane miecze.
Tak nie wolno przecież.
Haha!
Frajer!
<laughs> Ja uciekam.
Ej, oni mnie uderzyli, przez to przeleciałem.
Bremo, pomogę ci!
Help!
Fuck! Ej, to się, ja się palę, no to się, to jest nieuczciwe w
Co za...
Jesteś napalony, powiadasz?
ogóle. No.
Dobra, ja już też się zaraz wyleczę.
Aaaa!
Ej, S
Ja zginąłem i nic.
Boże, cudem uciekłem.
S K K F, weź mi zespawnuj złotych jabłek, bo ja nie mam i to jest nie fair.
Ej, weź zbanuj Uni, bo on ma... O, już nie ma kasku, nie ma kasku, nie ma kasku.
No to przecież mieliście się podzielić.
No to się nie podzielili.
No właśnie.
A ty chuniu, zaraz się zabiję, nawet jeżeli się palę.
Dub mnie!
Ej, tutaj ten D J Alex jest. Ciśnie.
Kurde, dwóch na mnie teraz poszło, trzech!
A,
The
Jestem, jestem z
kurczę!
fuck?
tobą, wspieram cię.
Kto jeszcze żyje od nas w ogóle?
Ja żyję! A!
Dawać, kurde. Dawaj tego D J Alex.
Gdzie jesteście? O, jest, ale
Woda, woda, woda,
Ja pierdolę.
tutaj...
woda.
Ej, tu jest, ej, tu jest...
D J Alexa, D J Alexa, jaka pompa w ogóle.
To jest jakiś, jaki to jest syf
Ja
Ej,
w ogóle.
pierdykę.
o co tu chodzi? Ej, dlaczego oni biją fire aspektami?
Uni, ty Żoniu.
No to jest nie, to jest nie, to jest nie jest sprawiedliwe przecież.
O, hełm stracił.
To jest
Da,
Ej, to ja idę,
oszustwo.
teraz zaraz tego zabiję.
ja idę do mojej pięknej skrzyneczki, idę po fire aspect.
Kur... Dawaj, idź szybko, szybko, bo oni też używają.
Nie mam goda. O, wylogował się jakiś typ. Nie mam
Ale oni on
Kurwa.
goda, tylko jabłka
Ej, P S P
oszukują.
wżeram.
Magister cheatuje, wziął sobie diamentowy hełm, frajer, weź go zbanuj.
<laughs> Cheatuję.
Kurde, co za, co za cpel.
Ja jestem na murach, nie? Będę archerował.
Shit, shit, fuck! Oh god!
Kurwa, zaraz ginę, ja już ginę, ja już ginę, fuck nie!
A, zdechłem.
Możecie mnie wspierać, bo Veskin szuka tego. O, je...
Nie!
Witajcie, mamy teraz dla was drugą rundę.
Cześć, witam was.
Rewanżyk. No, organizacja jest świetna.
<laughs>
Humory są dobre. O Boże, muszę sobie opa zdjąć.
Wręcz wyborna.
Ja sobie F pięć włączyłem już od razu.
Dobra, już. Um, dobra, to jaki jest plan? Dzielimy się na grupy, czy co?
Na dwie, dwie grupy,
Na grupy, tak, na grupy, ja myślę.
Ja mam fajny pomysł.
dwie grupy, no.
Dobra,
Bramu, chodź razem idziemy.
Dobra, ja, ja idę...
grupa lewa i grupa prawa.
Dobra, ja, chodź tu Maciek, gdzie ty jesteś? Chodź Maciek, chodźcie z
Um,
No to ja
nami.
ja chcę
jestem, ja jestem...
Maciek, chodź z nami.
iść z S K K F-em, bo S K K F ma cheaty i on mnie osłoni.
A
Dobra, to
Dobra, dobra, chodźcie z
mi przez chwilę
chodźcie.
nami Madzia. Ej, chodźcie, Madzia, Madzia i Maciek po prawej, chodźcie.
to było, żebym pierwsza nie zginęła.
Ja idę z Maćkiem.
Chodźcie z nami.
Bo ja Łukasz jestem
Dobra, ja sobie idę tędy z wami.
Dobra,
i lubię grać w
Dobra.
jedziemy panowie, chodźcie.
szachy.
Już strzelają, chodźcie, strzelamy do nich.
Jo, strzela.
Z dwóch stron ich.
Dawajcie.
I chodźcie, bo tu jest ta wieża. Ej, panowie, tu w rogu jest, w rogu jest wieża tutaj fajna.
Dobra, to co obstawiacie? Kto pier... Kto pierwszy padnie?
Bierzemy to?
Kogo obstawiacie?
A, dostał, dostał.
Która tamta? No chodźmy na wieżę, chodźmy.
No kto pierwszy? Ja padnę pierwszy.
Dostaję strzała.
Ej, w ogóle tutaj jest wejście, może po prostu wejściem wejś wejdziemy.
Madzia, Madzia, schowaj się, ty się schowaj, chodź.
No.
Ja się schowaj, tak, potem
Chodźcie tu
No to byłoby najłatwiej,
będziecie płakać.
pod to R.
no. Byłoby
Ej, ten...
Maciek!
najłatwiej.
Maciek!
Czekaj.
Ale co, tak, tak normalnie?
Maciek!
Bo ja się wczuwam.
Ej, ja znam trochę ten zamek, uważaj S K K F, no właśnie.
Oj, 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 uwaga, tam jest ten.
Chodźcie, ja tutaj wysadzę T N T.
Pyk.
E, czekajcie na mnie. Ja też już
Bremu.
Łoj.
lecę.
Uważaj.
Tylko tam jest taka wielka dziura.
Dobra, ja chodź, chodź tu, Ma Madzia tutaj.
Dobra, rozwalmy im może tu.
Lecę, lecę za wami.
Uważać.
Dobra, uwaga.
Uważaj, Madzia.
E, nie podpalaj, jeszcze daj mi przejść.
Uwaga T N T, uwaga T N T.
Chodź, chodź tu, chodź tu do nas.
Dobra, teraz rozwalaj.
Madzia, Achtung.
Dobra. Uwaga, Aleksi.
Ale taktyka.
<laughs> Madzia, Achtung.
Piesek, piesek!
<laughs>
Co, to nic nie zepsuło?
Nie.
Nie, bo to jest obsydian, nie?
Wow, fuck.
Ała!
Aha,
O.
Poszło, poszło.
Idziemy,
no to już rozumiem.
Bum.
idziemy, idziemy, idziemy.
A mi...
Enderman!
Ej, mi się ścianki nie ładują, ale spoko.
Wombo combo.
Idziemy, tutaj są już, idziemy, chodźcie, już od razu z mieczem na nich.
Ej, S K K F,
Z dzidą.
Maciek, chodź tu Maciek, ja dawaj tego frajera.
mam nadzieję, mam nadzieję, że zrobiłeś save'a mapki.
Nie.
No to pięknie.
Dawaj go, magistera.
Jedziemy. Oj, sorry.
Tylko uważaj, uważaj, żebyś mnie nie bił.
Dobra, dawajcie z łuku ich.
Doniu.
Straty muszą być.
A, kto mnie bierze od tyłu?
Jakiś Doniu tu mnie.
A!
Kto mnie bierze od tyłu? Czy ja dobrze słyszałem?
O kurde, czek.
<laughs> Kto mnie też odkrył?
Dawać.
Ej, dobra, macie, macie
Dobra, da, Maciek, dawaj go.
E, co jest?
jakiś dirt albo coś?
Ej, trochę wkopaliśmy się.
E,
Czasami nie wiem po dupcu zaraz, zaraz.
A gdzie jest ten trzeci, który tutaj był? To był Veskin chyba.
Ej, my już jesteśmy na
No
Veskin.
środku, chodź tu.
Veskin, Veskin, patrz co Veskin zrobił.
Madzia, co ty robisz? Czemu ty jesteś
Dobra, ja idę górą.
Madzia!
O, dzida, dzida, dzida
Jak go?
e,
stąd, dzida!
Czekaj!
Dzida stąd!
Kurde, ile tu jest osób?
Ej, dzida stąd lepiej!
<laughs> wiecie,
Ej, chodźcie, Rezi górą, chodźcie
Dzida, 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 dzida.
Ej, na
górą,
Ej,
Uniego, na
spróbujcie.
ratunku!
Uniego! Znaczy na, z Unim, z Unim!
oficjalnie
Ładują mnie od
Wpadłem w jakąś
mówię, że nie biorę więcej w
tylca!
dziurę.
Ej, Uni,
tym udziału.
Murzyni.
Uniego!
Minecraft mi się skraszował.
O!
O.
Może jeszcze żyję.
Ej, no w dupę
Zaraz zobaczymy.
Veskin!
cisną mnie!
Mnie też!
Veskin, chodź, Veskin! Wracaj się, bo sam nie dasz rady, chodź! Szybko!
Ja jest, ja walczę przeciwko dwóm, kurde.
Pomóż!
Veskin!
E, zobaczę,
No chodź, ja
A ja gdzieś się
co się stało,
cię
No
słuchaj.
zgubiłem na murach, też
Veskin
asekuruję cię.
spoko.
idzie, no!
Asekuruję cię, chodź, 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 wychodź.
E, ja żyję, ja żyję.
Osłaniaj!
Tralalalalalalala.
<laughs>
No, idziemy na, na ten, na mury najłatwiej jest, chodźcie na mury.
Ja mam was w dupie wszystkich, bo mnie za chwilę zabiją.
A ja biegnę sobie na
Ej, a
A ja
środku, nie?
ja nie mam...
wróciłam, wróciłam, działa mi Minecraft.
Nie
A
A Madzia,
masz tego?
ja nie...
Madzia, Madzia, za mną, za tobą jestem.
Kur... Ja w dupę!
Chodź tu, dawaj, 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 ciśniemy.
Ej, jakiś
A, biję u
Bierz go, bierz
frajer mnie
niego, biję u niego.
go.
tylca.
Ja biorę tego drugiego.
Oh shit, oh shit.
Nie chcę nic mówić, ale mi się skończyły...
Wszystko jedno, wiesz, którego bądź byle zabić.
Ej, oni mnie biją tym.
Dobra, cisnę go, jadę go,
Z
Dawaj.
Matias.
płomieniem.
Ej, oni tu do nas do góry weszli, o fuck!
Matisa.
Dalej oszukują.
Rejsa, ciśnij, ciśnij go!
Dobra, ja tam idę do was, idę, idę.
Ej, no, gdzieś ty...
Jaki hardcore.
Ciśnij go, ciśnij go!
Madzia, uciekaj!
Tak.
Veskin, bierz go od tyłu!
Madzia, jestem!
Bierz go!
Uciekaj!
<laughs>
Dawaj, to
<laughs>
Wziął, ucieka,
kurde.
Dobra,
zostawił mnie.
I on mnie goni!
Veskin, ciśniesz go, ciśniesz go.
Ej, jesteśmy na samym środku z Madzią,
Kurwa!
Wow, spadł!
chodź do nas!
Poleciał, yeah!
Shit, też spadłem.
To jest to!
O fuck, jedno serduszko mam.
A, hełm spadł.
Bierz u niego! Bierz u niego! Bierz go!
Mordor!
Wombo combo!
<laughs> Co tu się dzieje?
Where you at? Where you at?
Ja pierdolę!
Dawaj go!
Wombo combo!
A!
Madzia, nie gin, proszę cię!
Dawaj go, Veskin, dawaj!
O, widzę, widzę was.
Sorry, że...
Dawaj, Veskin!
Idę do was.
Chodźcie, D J Alex to jest, to jest magister.
Misja ratunkowa.
Dawaj, Veskin!
Do nas, tutaj!
Ratuję Madzie, ratuję Madzie!
A, co mnie bije? Halo, a, spadłam.
Ej!
Jedziemy!
Poszedł.
Dawaj, Veskin!
Daję.
Uwaga, T N T tam zrzucam na dół, Madzia.
To jest to!
O, Maciek, widzę cię, Maciek, za tobą, za tobą!
Ja tu jakiegoś lamusa jadę.
Dawaj
Ej,
A mnie
frajera!
uważaj!
potłuką, jest mi!
T N T!
O, w dupsko.
Uciekaj.
Dawaj tego frajera.
D J, ej, jadą mnie z tyłu, od tylca
O, skapsko.
Dawaj, dawaj, o dawaj, dawaj,
Ej, dawaj go,
mnie biorą.
Dobra, już się, już się ratuję.
dawaj.
dawaj, dawaj.
Jedziemy.
Help me, pomóż
Oj,
Dawaj, D J
mi.
zginęłam.
Alex, D J Alex, D J Alex.
Co to ma być?
Uważać.
Bij go, bij go, bierz go.
Biję.
A, fuck, fuck,
Aaaa!
O fuck, sorry, sorry, Florkę, sorry.
fuck.
Uciekł mi!
A.
Dawaj, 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 dawaj,
Magistra może.
Już ci pomagam!
magister, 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 magister.
Ej, zabiją, zabiją, zabiją.
Ej, uwaga, tutaj T N T położę, kładę T N T, odpalam.
Ratunku.
Ja też.
Dawaj go!
Uciekajcie, uciekajcie.
Dziękuję, nie żyję.
Spadł.
Yeah!
Ej, unilognął chyba.
Veskin, Veskin, chodź, Veskin, musimy się trzymać razem.
Dobra.
Jaka masakra.
Chodź, chodź, ar archerujemy ich, Veskin, archerujemy ich.
Do, dobra, no, dawaj.
Ej, ratunku, ratunku, trzech na mnie biegnie.
Jesteś...
Help, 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 help.
Jesteś moim pan...
Mam was!
Kurde, zabiję ich.
Pa, pa jaki minigun?
Ej, my tu,
Wszystkich.
Ej.
Magister nie ma...
Bremu, Bremu, my tu archerujemy! Uciekaj, my tu
Ej, pa jaki
Pomocy,
archerujemy.
minigun, lol.
pomocy. A!
Ja biję tego magistra i mam właśnie...
Ej.
Oh shit, oh fuck.
Wow, rzucił mnie jebany.
Żegnamy was.
Fuck! Co to za gnida?
Ej, kto zginął? Zginął już ktoś?
Aaaa!
Czy tylko ja?
Jakie emocje!
Ja zginęłam przed tobą zaraz.
Aha, to dobrze. Nie jestem sam przynajmniej.
Ej, tutaj Matys jest.
Dobra, ja
Ja
Tak, oni
też zaraz umrę.
żyję, ja żyję, ja żyję.
jakoś cudem mnie zaciągnęli, zabili, zmasakrowali.
O, Veskin, Veskin, pomocy, pomocy.
No spoko.
Nie. Mnie też jeden chciał od tylca, ale nie dałem się.
Ale mnie bierze, no!
A mnie wzięli bez pytania.
<laughs> Kto cię bierze od tylca? Nie, już po mnie.
<laughs> Ja
No Uni mnie
Już po mnie.
już...
bierze!
Shit, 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 shit,
Ja już cierpię.
Florkę!
spadłem.
Dawaj na środek tego.
God damn it.
Nie.
A ja dam radę znów i przeżyję!
Fuck, zaraz do mnie wszyscy podą.
Aaaa!
Ale jadą nas ostro.
Jep.
Ja tak się nie bawię, on mnie bije tutaj mocno!
<laughs> Słychać.
Fuck!
Kto jeszcze żyje?
Oni mnie od drugiej strony chcą wziąć, a a!
Ja żyję, ja żyję, ja żyję.
Veskin!
Widzę, że Veskin żyje.
Yeah!
Ja żyję, Bremu żyje, Bremu żyje.
Odejdź, odejdź.
O, widzę, widzę Bremu.
Veskin się bunkruje na wieży, już raczej nikt nie wejdzie.
Oni mają ulepszone bronie.
Ache, a.
No widzę właśnie.
No to jest oszustwo, oni oszukują.
Ale to Bremu ma chyba ulepszone.
A ja my nie możemy mieć przecież.
A nie, ja, ja nie, chyba rzeczywiście.
Nie wiem. Ale mi się...
A nie, ja mam chyba coś błyszczącego, ale ja mam tylko knockbacka, więc no wiesz.
<laughs> Boże, Bremu.
Tylko knockback, no kurde.
Tylko, tylko.
Oszuści! Miał być bez takich.
Oni... Oni mieli fire aspect.
Dobra, ale dawaj, jedziesz go.
Ej, Veskin się zabunkrował na wieży.
Dobra, dobra.
Ja zginąłem i cierpię przez to.
Dawaj, kameruj mnie, Florkę, dawaj!
A mnie?
Kameruję.
To się już kameruje.
Ja tu archeruję.
Skacz, Paweł, skacz.
Skaczę.
O, jeszcze tutaj ktoś na dachu jest. To Re-
No
Dziękuję, nie...
Rezi.
Veskin.
Nie ryżyję.
Ale będą mieli zamek zmasakrowany.
O kurde, trzech na mnie jest.
No i dobrze im tak.
Ja, ja będę...
Trzech na mnie, fuck! Spieprzam stąd.
Puck.
<laughs>
Wow.
T N T! T N T!
Ej, We Veskin się zamurował tutaj, dobra, jest git.
Fuck, skrzynkę sobie otworzyłem.
Fuck! Ała, ale później
Fuck my life.
Chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Oj, ten serwer to będzie jedna wielka dziura tutaj.
oni mnie gonią.
Teraz tutaj T N T jebnie.
Naprawisz.
Ja naprawię. Nie mam
A
No pewnie.
jak.
kto ja?
Ej, dobra, spoko. Do mnie już się raczej nie dostaną.
Oni mnie biją, no. Zaś
Kto tu jest?
No
ten.
Rezi.
tak.
No, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do
Zaś ten. Go
Rezi.
góry.
O,
Ej, ile wam...
zapierdolę, nie?
stracił hem, stracił hem.
Ile wam H P zostało?
Aaaa!
Jestem na górze, jestem na górze, jestem na górze, spoko.
Chodź tu, chodź tu do góry szybko. Chodź tu.
Gdzie ty jesteś, Veskin?
U góry jestem, zabunkrowałem się.
O, widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Ej, uważaj. Dawaj, dawaj.
Dawaj tu, gdzie ty jesteś?
Kurwa, ile ich tu jest?
Za tobą,
Aaaa!
Jest, jest.
za tobą.
Ej, tutaj Matis biegnie chyba.
Dawaj.
Ej, to jest nieuczciwe, oni mnie w pięciu biorą.
Kto tu biegnie? Bremu.
Ja jestem.
<laughs> Pięciu cię biorą.
Chodź tu do nas do góry.
To
Fuck!
No ja się tak nie bawię!
źle brzmi.
A czemu ja cały czas miałam
Oj, z...
Pod,
Fuck!
wrażenie, że ich jest dwa razy więcej niż nas?
podprowadź ich tu.
Wydaje ci się, ale...
Fuck!
Tutaj zaraz śmierć Reziego uwiecznie.
Ej, gdzie ty jesteś? Veskin, dawaj.
Ej, Rezi,
A właściwie dlaczego ty nie giniesz
Goniok
uciekłeś.
nigdy?
dostanie T N T na mordę.
A ja już płaczę.
T N T?
Gdzie ty jesteś, Rezi?
Ja żyję. Ja jestem pod murami. O, dobra.
Bremu,
Ja
Ja żyję
Veskin.
się re regeneruję się, regeneruję się.
jeszcze z Veskinem.
Gdzie jesteście, panowie?
Jakie ściny mam, panowie.
Wow, uważaj oni!
O nie, o nie, nie!
Bremu! Żyjesz.
Gdzie wy jesteście?
Jezu. O fuck.
Dobra, ja nie nagrywam teraz, bo mi się coś ścięło, więc jakby
Oni są na murach.
Na murach?
co.
Okej, to ja wchodzę na mury, dobra.
Ale, o wow, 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 on mnie tucze, au, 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 au.
Dobra. Dobra.
Au, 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 o fuck. O!
Veskin, Veskin, chodź tu do nas!
Oj, oj!
Aaaa!
<laughs> No nice, nice.
To chyba tylko ja żyję jeszcze, tak?
Kto jeszcze żyje?
O fuck!
Ja żyję.
Ja żyję.
Tutaj ktoś się bije.
A, damn, zaraz nie będę miał zbroi.
Ej, ja chcę, ja chcę dogrywkę, bo to jest nie fair.
O, widzę Bremu.
What the fuck?
Trzecią?
Nie, fuck, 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 fuck.
Jaka masakra wielka.
No już raczej po tobie.
Ej, ja potrzebuję, ja potrzebuję czasu, żeby sobie zbroję wymienić, kurde.
Poczekaj, ja ci go dadzą.
Uuu.
Zdążyłem, fuck.
Kto jeszcze został?
Dobra.
Ja
Rezi?
Taki trudny wiek.
zostałem, no ja uciekam, no.
A gdzie jesteś?
A ja amontuję coś.
Ja jestem w centrum, w centrum jestem.
Na tym niebieskiej...
O, w mordę, a się teraz zdupiłem.
O, widzę cię.
Rezi, Rezi, mieliśmy się trzymać razem, gdzie ty poszedłeś? Ej, dawajcie jeszcze jedną rundę ostatnią, żeby ich
Ała, biją mnie, no, ja uciekałem.
Ostatnia runda.
dobić ten zamek.
Co, robimy trzecią?
Te.
Ja mam
No on to
Ale no
pomysł.
niszczy te twierdze.
Ej, ej, ej,
czekajcie, jeszcze, jeszcze nie jest
Dobra,
słuchajcie.
koniec
ja wam powiem, ja
Fuck.
drugiej.
wam powiem na koniec, że
Hon...
Posłuchajcie mnie. Wszyscy
Reginald...
No ale jeszcze nie ma końca.
obkładamy cały zamek T N T i wy, wszystko wysadzamy.
Jeszcze nie ma końca, ludzie.
Ej, honorowo musimy chociaż
No, już
Ej, ale ja
zdobyć.
skazany jestem.
wam na koniec powiem, że Reginald mówi Łomą, łomą!
Dobra, Rezi już tutaj właściwie umiera.
Aaaa!
Dobra, no przegraliśmy znowu.
Dam radę, co jest, no? Nie wierzycie we mnie, czy co? No co?
Ja wierzę, bo mnie ustrzegłeś od
Bierzemy, bierzemy.
Wie, wierzymy w ciebie.
śmierci.
Aaaa, mam dwa serduszka.
Dobra, Rezi, zdychaj szybciej.
No sorry, no.
Hmm. Morda w dupę,
Oj,
Dobra, koniec.
żryj kupę.
dobra.
Ej, ale zróbmy to. I to by było na tyle naszych dzisiejszych zmagań. Tutaj jeszcze chłopaki w bojowym nastroju.
No ale to nie ja, no to nie ja.
No,
No.
tak, to nie wy. Tak właśnie. I, i, i. No niestety przegraliśmy, ale następnym razem nam się uda. Liczę, że ja znowu pierwsza ginąć nie będę i wszystko będzie w ogóle fajnie, miło i tak dalej.
No. Dokładnie.
No, oby.
No i następnym razem mam nadzieję, że już nikt nie będzie miał zenchantowanych mieczów. Tak jak to teraz mieliśmy.
E, tam przestańcie,
Mieczy się mówi.
Mieczy, no i ci.
przestańcie.
No, kto miał?
Zabawa zabawą.
Bremu miał.
Ale była...
Ja miałem jeszcze, oni mieli fire aspect, mieli, ja
Bremu.
Dobrze,
miałem tylko
Och, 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 och,
przestańcie. Zabawa,
Oj, oj, oj.
och, dostaniesz karnym jajkiem.
zabawa była, zabawa była, więc...
Karne jajko za...
Zabawa była, więc...
Karne jajko masz.
Za jajowatą grę.
Karny kurczak na
O,
Skórą.
twarzy.
kurczak! Moje, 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 moje.
Dobra, myślę, że już powinniśmy to kończyć, bo zaraz komuś mózg eksploduje, na przykład mi.
Dobra, kończymy.
Tak.
<laughs>
No to chodźcie, pomachamy wszyscy, chodźcie wszyscy
Dobra.
Tak, pomachajmy
pomachamy.
W takim, w
Machamy.
wszyscy.
Machamy.
takim razie
Au!
W którą stronę?
ja jestem Łukasz i lubię napierdalać w szachy.
No cześć.
<laughs> Nie, no!
A ja na koniec, ja wam na koniec powiem wszystkim Wombo Combo!
Dobra, koniec tego dobrego, wyłączam.